Serdecznie witam wszystkich mieszkańców Inowrocławia, przedstawicieli Fundacji Ekspert Kujawy, nauczycieli wraz z dziećmi z przedszkola numer cztery z oddziałami integracyjnymi Słoneczko oraz zgromadzonych tu dziennikarzy i reporterów. Chciałam bardzo podziękować za tak liczne przybycie. Spotykamy się dzisiaj, ponieważ chcieliśmy oficjalnie przedstawić Państwu pierwszy w Inowrocławiu integracyjny plac zabaw. Nazywam się Daria Knasiak, jestem rzecznikiem prasowym Urzędu Miasta w Inowrocławiu. Poproszę o parę słów pana prezydenta Arkadiusza Fajoka.
Dzień dobry Państwu. Tak jak pani rzecznik wspomniała, jesteśmy w nowym miejscu, w wyjątkowym miejscu, pierwszym takim w Inowrocławiu. Za nami plac zabaw, integracyjny plac zabaw, o który też mieszkańcy mocno zabiegali przez, przez wiele lat, żeby powstał i właśnie się to dzisiaj dzieje. Jak słychać, za nami już zabawa trwa i, i to jest najbardziej pocieszające. Oczywiście nie chcielibyśmy zatrzymywać się tylko na jednym takim placu zabaw i mogę tutaj z tego miejsca zagwarantować, że w następnych latach na pewno będziemy uruchamiać takie miejsca i szukać takich miejsc na, pod takie właśnie inwestycje. Jest znakomita okazja, żeby właśnie dzisiaj to zobaczyć, jak to wygląda, chociażby od strony technicznej. Jest to w pełni bezpieczne, ze wszelkimi możliwymi certyfikatami, które są wymagane jakby przy tego typu inwestycjach i to wszystko ten plac posiada. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest to plac integracyjny, a to właśnie o, o tą integrację przede wszystkim nam chodzi. Także tutaj maluchy z niepełnosprawnościami również będą mogły korzystać w pełni z tego placu. Jestem bardzo zadowolony, bo środowisko osób z niepełnosprawnościami jest bardzo istotne, bardzo ważne dla mnie i będziemy oczywiście wszystko robić, żeby każda kolejna inwestycja była dostosowana, czy to dla młodszych, czy również starszych Inowrocławian z niepełnosprawnościami. Tak jak powiedziałem też na wstępie, będziemy ubiegać się o kolejne miejsca i będziemy wszystko robić, żeby w Inowrocławiu takie miejsca powstawały. Macie Państwo już jakby tutaj też przykład, że szukamy wszelkich możliwych alternatyw, które, które możemy w tej chwili proponować Inowrocławianom. Muszę powiedzieć, że bardzo pozytywnym echem odbija się nasz wodny plac, plac zabaw, który powstał przy hali widowiskowo-sportowej. Na sugestie mieszkańców też mogę powiedzieć, że już w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie pod koniec przyszłego tygodnia albo zaraz w następnym tygodniu zostaną jeszcze postawione dwie kolejne atrakcje na placu zabaw w kontekście właśnie jakby sugestii mieszkańców, że dla tych najmniejszych Inowrocławian nic nie ma, więc powstaną również dwa brodziki takie właśnie dostosowane do tych dzieci najmłodszych. Tak jak Państwo widzicie, no staramy się działać, staramy się słuchać, no i przede wszystkim realizować potrzeby Inowrocławian. Z tego miejsca również mógłbym, chciałbym przekazać informację, że pracujemy też nad dostosowaniem pewnych, pewnych obiektów, aby już niebawem mogli również zacząć spotykać się inowrocławscy seniorzy. Mamy takie miejsca, między innymi Niebieską Kamienicę na, na ulicy Kasztelańskiej, która już niebawem zostanie dostosowana właśnie do tego, aby, aby inowrocławscy seniorzy również mieli swoje miejsce, pierwsze miejsce w, jakby w, w Inowrocławiu, z którego będą mogli stale korzystać. Mamy tam oczywiście szersze plany od uruchomienia e, chociażby e, miejsca spotkań po, po różnego rodzaju aktywności, e, ale nie tylko dla seniorów, również dla młodzieży czy dzieci. E, Jest to znakomite miejsce, jest to miejsce, które w tej chwili jest w mojej ocenie w ogóle niewykorzystywane, a, a zacznie, zacznie żyć swoim, swoim torem i, i mam nadzieję, że inowrocławianie również tą, tą różnicę z, zauważą. Szukamy oczywiście innych jeszcze rozwiązań, innych miejsc, które, które też chcielibyśmy zagospodarować właśnie pod aktywność mieszkańców Inowrocławia. I mamy takie na, na horyzoncie, więc w kolejnych jakby spotkaniach z Państwem będziemy też na bieżąco informować. To, co powiedziałem wcześniej, słuchamy mieszkańców, chcemy, chcemy wychodzić do mieszkańców i realizować właśnie oczywiście w, w, w możliwym naszym zakresie i w możliwym naszym budżecie, na którym obecnie pracujemy. Ale też myślimy przyszłościowo, jesteśmy też przed wznowieniem, to już Państwo wiecie, budżetu obywatelskiego we wrześniu. Dowiecie się Państwo też więcej.